Maryjo Licheńska, poruszają mnie do głębi słowa pieśni. Zdrowaś Maryjo, Ty coś karmiła świata zbawienie, Ty nam jak matka daj pożywienie. Myślę wtedy o Twoim, Maryjo, życiu ziemskim, które wymagało ofiary, zaparcia i wyrzeczeń. Do Ciebie, Matko Bolesna, Pani Licheńska, zwracam się z gorącą prośbą. Naucz mnie, Maryjo, zawierzać Bożej Opatrzności, gdy z wielkim trudem i lękiem o jutro udaję się egzystować mojej rodzinie. Niech się nie lękam, że mąż utraci pracę. Nie pozwól, by powiększył on rzeszę bezrobotnych ludzi, tracących nadzieję na przeżycie, załamanych i zrozpaczonych. Dołączam się do tych, którzy tu, przed Twym świętym wizerunkiem, zawierzyli Tobie. Wysłuchałaś ich próśb, Maryjo. Odeszli do swoich domów z nadzieją na lepsze jutro. Przeto i ja, Maryjo, powierzam się Tobie z głęboką wiarą w Twoje wstawiennictwo u Boga. Amen.